Darz bór, witam Was w kolejnym raporcie. Dla nas dzisiejszy dzień jest naprawdę <clears throat> trudny. Znaczy trudny, bardzo, bardzo pracowity, nie trudny, źle powiedziałem. Rano strzelnica tłumniki, oglądaliście w piątek materiał, później zbieranie jajek, szukanie prezentów wielkanocnych z dzieciakami, no i przyszedł czas na raport. A już obejrzycie raport w niedzielę, a my już w sobotę, czyli dzień wcześniej, kręciliśmy dla Was kolejny odcinek, więc no intensywnie naprawdę przed kamerą, w łowisku, na strzelnicy, w terenie, w domu, wszędzie. Ale przejdźmy do raportu, bo zdarzyło się dużo, dużo niedobrych rzeczy, które mi się osobiście strasznie nie podobają i zapewne wielu z Was, a szczególnie kolegom i koleżankom i kolegom, którzy korzystają z aplikacji PZD-owskiej EKEP-u, no również. No i co stało się? Firma Torn, mimo że informacje, które się przewinęły w mediach, gdzieś wyczytałem, że już ponad 12 milionów złotych od 2012 roku firma Torn pobrała z Polskiego Związku Łowieckiego za zbudowanie EKEP-u. Oczywiście nie neguję tego, czy to jest dużo, czy to jest mało. To jest 12 lat, czyli przepraszam, od 2012 roku to jest 11 lat pracy. Wychodzi nam ponad bańka rocznie. Czy to dużo, czy mało, nie wiem. Niech to oceniają fachowcy, ja to nie jest moja branża, ja się na tym nie znam. Natomiast działanie szantażujące koła, które spowodowało to, że koła, które nie opłaciły ponoć kwoty 700 zł, zostanie im funkcja EKEP-u wyłączona, no jest słabe. Jest bardzo, bardzo słabe. Zarząd główny, no jak widać, zgłosił sprawę do sądu, ale od każdego wyroku, od każdego postępowania sądowego można się odwołać, więc to wiadome było, że taka firma, która stworzyła taką aplikację, doszła do wniosku, że ma użytkowników iluś tam set kół i od każdego jak weźmie 700 zł, no to jest kolejne pieniądze, które co roku mogą zasilić budżet firmy. Bo ja Wam powiem krótko. Jak wchodził EKEP, od razu moje zdanie było jedno. Ja byłem mega przeciwny czemuś, co było obiecywane, że jest za darmo. Bo tak było na początku i przypomnijcie sobie wszyscy, że zarząd główny, ogólnie nasz związek, mówił, że EKEP, elektroniczna książka ewidencji będzie za darmo. Skąd się to wzięło? No a wzięło się to stąd, że przed EKEP-em powstała inna aplikacja, aplikacja EPI24, którą stworzył kolega Marcin. Pozdrawiam, dlatego że z Marcinem się znamy kupę lat, nieraz na jednym polowaniu byliśmy. Tak naprawdę no mogę to powiedzieć, że uczyłem go trochę łowiectwa. U mnie w kole Marcin robił staż. Wspólnie razem polowaliśmy. Zresztą nie tylko na imprezy też chodziliśmy. I inicjatywa była taka, Taka moja sugestia, zrób elektroniczną książkę, gdzie to dopiero zaczynało raczkować. I EPI24, z tego co ja wiem, była chyba jedną z pierwszych, jak nie pierwszą. No i później oczywiście powstało, zaczęło się, przyjęło się to. My już w kole, ja nie wiem ile my już mamy elektroniczną książkę, nie mam zielonego pojęcia, ale naprawdę długo. No powstał w tym momencie EKEP, tak? No i zapewnienie przez Polski Związek Łowiecki był taki, żeby wejść po prostu w EKEP, żeby koła weszły, bo to jest za darmo. Dzisiaj nic nie ma za darmo. Przysłowiowo nawet w łeb się nie dostanie za darmo, więc powiem Wam krótko, że byłem mocno nastawiony anty do tego, żeby to było gratis. Jeżeli są osoby, które liczyły, że dostaną coś za darmo, no to nie dostaną. Więc myśmy wszyscy myśliwi, nawet ci, którzy nie użytkują EKEP-a, tak jak na przykład jedno z kół, w których ja jestem, ma EKEP, a cztery pozostałe koła działają na EPI24. Nam te cztery nie mają problemu, wychodzimy, polujemy, a to jedno, które EKEP ma, no niestety ma problem, wyłożyło książki papierowe, gdzie już zarząd główny napisał wiadomość na stronie głównej. No trochę się z tym ja nie zgadzam, dlatego że no nie można, skoro minister wyznaczył, że ma być książka elektroniczna rozporządzeniem, no to my jako zarząd główny sobie nie może rozporządzenia zmieniać. No ale nieważne, to już tam najmniej istotne. W każdym bądź razie powiem Wam tak, z punktu widzenia tego, co jest obecnie na rynku, EPI24 znam. Jeżeli chcecie uniknąć problemów, naprawdę, i tu nie jest reklama w ogóle, tutaj, jeżeli chodzi o książkę EPI, dlatego że ja mówię Wam to jako użytkownik w czterech kołach EPI24 i powiem Wam krótko, żadne problemy nie istnieją. Wszystko jest naprawiane na bieżąco. Ja nie pamiętam, żeby nie było dostępu. Jest mega fajne połączenie z iPodem. No wszystko tam działa idealnie. Oprócz tego panel zarządu koła, gdzie mamy biurko łowczego, biurko sekretarza, biurko skarbnika. Działa to wszystko super. Przeszkody łowieckie, urządzenia i tak dalej. I powiem Wam uczciwie, że moim zdaniem lepszej aplikacji nie ma. Przede wszystkim prostszej i bardziej intuicyjnej. Więc jak się sprawa z firmą Thorn zakończy, nie mam zielonego pojęcia. Nie namawiam, ale chcecie utrzeć nosa firmie Thorn, bo już wzięła 12 baniek? Zrezygnujcie sobie z EKEP-u i weźcie sobie EPI lub jakąś inną, ale no to jest taka moja sugestia, tak? Jak weźmiecie EPI, problemu nie będziecie mieli. To tak na początku tego raportu. Następna rzecz, mało przyjemna, ale to wymaga dłuższego omówienia i zrobimy to w odcinku. Dlatego, że jak dobrze wiecie, my też będziemy w Krakowie. Już za kilka dni będziemy w Krakowie na
Tak, to mój.
Tak to Michała, tak.
<laughs> Tym razem mój.
Niewyciszony. Będziemy na targach w Krakowie, Expo Hunt. No i co? Co się stało? No, my, jako myśliwi, jesteśmy najlepszymi ekologami, największymi przyrodnikami. My o tą zwierzynę dbamy, my pomagamy odbudować populacje ginące, bobra, który już się odbudował, wilka, żubra. No ale wychodzi na to, że środowiska antyłowieckie, które nie mają z przyrodą i ekologią nic wspólnego oprócz trzech kwiatków na balkonie na ósmym piętrze tam w centrum miasta, to powiem Wam, że mają tak ogromny nacisk, że prezydent Krakowa postanowił się wycofać z patronatu. No słabe to jest, powiem Wam, że to jest tak słabe z punktu widzenia osoby, która zarządza drugim co do wielkości miastem w Polsce, że no naprawdę wygląda to słabo. Mało tego, zobaczymy, jak pan prezydent Krakowa będzie się wycofywał z patronatu stulecia obchodu PZU, który ma być w Krakowie, przyjedzie tam setki tysięcy ludzi i będzie szukał głosu poparcia. No to wtedy zobaczymy, czy też się wycofa. Jestem bardzo tego ciekawy, więc życzę panu, panie prezydencie, żeby pan wtedy również powiedział, że pan nie chce mieć z nami, z prawdziwymi ekologami nic wspólnego. No niestety, ale widzę, że za tą władzę wszyscy są w stanie zrobić wszystko. No tylko poczekamy. Do chyba tam we wrześniu są te obchody w Krakowie. No to został nam maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, pół roku. Zobaczymy, jak się pan będzie wtedy wycofywał. Jak nie będzie pan dokładał ręki do tego, czy, że tak powiem, organizacji. No i wspólnie z pewnymi osobami, pewnie z pana kręgów, jak pan nie będzie występował. Ja sobie poczekam i podsumuję w raporcie we wrześniu. Także gratuluję naprawdę mądrej decyzji, takiej, bo politycznie to taka decyzja naprawdę słaba, ale pożyjemy, zobaczymy. Teraz milsze rzeczy, bardzo fajne. Tutaj trzeba zdecydowanie pochylić się nad kolegami z okręgu z Łomży. Możecie wejść na stronę Zarządu Okręgowego w Łomży i zobaczyć, jaka fajna inicjatywa, którą ja bardzo lubię, czyli reintrodukcja zwierzyny drobnej. Tutaj koledzy z koła wraz ze swoimi dzieciakami, co mi się najbardziej podoba, bo najładniejsze na tych zdjęciach, które Wam się wyświetla, to jest trójka maluchów, prowadzą reintrodukcję kuropatwy. Gratuluję, życzę dalszej owocnej pracy i chciałbym, żeby takie inicjatywy w internecie gościły częściej. Więc jak chcecie przeczytać, chodźcie sobie na stronę Zarządu Okręgowego w Łomży i tam macie wszystko ładnie opisane. Z naszej strony gratulacje.
I wchodzimy na mój ulubiony okręg. Pozdrawiam kolegę łowczego okręgowego, kolegę Mirosława. Na najmniejszy okręg, a najwięcej się tam dzieje. Wchodzimy do Chełma i już w Chełmie będzie konferencja. Gdybym był w kraju, na 100% bym pojechał, bo to jest mój klimat. Ja lubię takie konferencje, posłuchać ludzi dużo mądrzejszych, którzy mają wiedzę przede wszystkim i z takich konferencji można dużo ciekawych informacji wynieść i poznać naprawdę fajnych ludzi. 16 czerwca, dzień przed moimi urodzinami notabene, <laughs> i będzie konferencja dotycząca zarządzania populacjami zwierząt dziko żyjących na terenach pogranicza. Bardzo fajna sprawa, czyli mamy tu pogranicze polsko-ukraińskie, polsko-białoruskie. No i tutaj też fajny sposób, żeby nawiązać jakąś współpracę ze Strażą Graniczną, która jest również wyposażona w bardzo dobre kamery termalne i możemy w jakikolwiek sposób, że tak powiem, kontrolować zwierzynę, która przechodzi przez granicę, no bo ona paszportu nie potrzebuje, ale że coś takiego wychodzi z inicjatywy nas myśliwych, bardzo fajnie. Gratuluję, żałuję, że mnie nie będzie, no wtedy będziemy bardzo, bardzo daleko, no ale to Wam może nie będę mówił, przyjdzie bliższy czas, to wtedy Wam powiem. Więc w każdym bądź razie inicjatywa świetna. No i co, zapraszam do Chełma na 16, do Chełma, tak, na 16 czerwca. Jeżeli ktoś chce się doszkolić z szacowania szkód, myślę, że warto wejść na stronę Zarządu Okręgowego w Olsztynie. Tam macie wszystkie informacje. Ja takie rzeczy będę do raportu wrzucał, ponieważ być może ktoś z okręgu gdyńskiego, suwalskiego, łomżyńskiego, olsztyńskiego nie wie, a chciałby po prostu w takim szkoleniu wziąć udział, no to zapraszam, wystarczy wejść na Zarząd Okręgowy Olsztyn, tam macie informacje odnośnie kursu. To są w zasadzie warsztaty z szacowania szkód. Myślę, że warto udział brać, bo no, trzeba swoją wiedzę poszerzać, horyzonty również, a idziemy w ten okres, kiedy tych szkód no, będzie coraz więcej. Idziemy w ten okres, czas roku, czas, kiedy mamy zasiewy, za chwilę będzie szacowanie w plonach, więc wydaje mi się, że jak ktoś by chciał, a wiadomo, że wszystko w kołach się zmienia, pewne osoby się starzeją, odchodzą, przychodzą młodzi, a żeby młodzi byli kompetentni, no to w takich, kompetentni w szacowaniu szkód, to w takich warsztatach powinni udział brać. Także zapraszamy do Olsztyna. Obok Olsztyna mamy fajny okręg suwalski, najdalej od nas odsunięty, to już chyba dalej się nie da. To takie, jakbyśmy tam mieli wbijać w nawigację, to siódemka z przodu by była do jazdy. Natomiast fajna inicjatywa i tutaj ukłony do Zarządu Okręgowego w Suwałkach, że zrobili terminarz imprez. I tam macie wszystkie imprezy myśliwskie, strzeleckie. Nie będę Wam więcej mówił, proszę sobie wejść, zobaczyć. Jeżeli ktoś ma czas i sparuje to ze swoim kalendarzem, no to zawsze można na Suwałki, do Suwałk zajrzeć i w imprezach udział wziąć. I myślę, że wielu, naprawdę wielu łowczych okręgowych powinno wziąć przykład i takie coś zamieścić na swojej stronie, żeby każdy mógł wejść. Tylko nie w aktualnościach, tylko zrobić jako zakładkę z boku. No i być może ktoś by sobie, jak jest, ja jestem z okręgu wałbrzyskiego, miałby możliwość przejrzenia, co się będzie działo w Opolu, w Jeleniej Górze, we Wrocławiu. I jak będę miał czas, to z rodziną na taką imprezę można pojechać. Moi drodzy, i teraz co? I znowu nie ma ekologów. Tych właśnie, nie ma aktywistów. No, jak gdzieś w sieci wynalazłem, koledzy z mojego województwa, czyli z myśliwi i górnicy z kopalni Turów, zakładają budki lęgowe dla kaczek. I oczywiście, jak ktoś będzie zainteresowany, macie tam materiał wideo, możecie sobie wygooglować. Wrzucam to do raportu też jako ciekawostkę. Oczywiście gratuluję kolegom z inicjatywy, przede wszystkim gratuluję kolegom wspólnego działania z górnikami. No bo to jest to, co znowu robią myśliwi, a nie ci, co właśnie tam pana z Krakowa, prezydenta namawiali i go tam szkalowali w internecie, bo oni tylko potrafią to robić. Natomiast takich rzeczy jakoś nie robią. No i znowu to my myśliwi, ci właśnie najgorsi, pomagamy zwierzynie na wiosnę, kaczkom, po to, żeby mogły bezpiecznie wyprowadzić lęgi. Więc, no co Wam mogę powiedzieć? Ja gratuluję i chciałbym, żeby więcej inicjatyw takich było w całej Polsce. Myślę, że mamy bardzo dużo miejsc, gdzie mamy tereny sprzyjające do bytowania ptactwa wodno-błotnego. No i taka inicjatywa postawienia tych koszy lęgowych naprawdę jest bardzo pozytywnym działaniem. A z Turowa przeskakujemy sobie do Zamościa. I tutaj gratulacje. Ja też jestem osobą, zanim przejdziemy tam do tego tematu, Wam go szybko przybliżę. Ja jestem osobą, która lubi historię i lubi czas, kiedy czas powojenny, a tutaj mamy takie nawiązanie do kombatanta, który walczył w Armii Krajowej. Nie chcę Wam za dużo mówić, możecie wejść sobie na stronę internetową Zarządu Okręgowego w Zamościu. Tam macie zakładkę, przeczytajcie, zobaczcie, co koledzy z Koła Cietrzew zrobili, <clears throat> jaką fajną paczkę, inicjatywę dla osoby, która no, walczyła za wolność naszego kraju. Więc wydaje mi się, że jest to, że my myśliwi nie tylko z dziećmi powinniśmy współpracować, no to nie to, że powinniśmy, my musimy. Natomiast tutaj inicjatywa taka, że możemy wyjść do osób, które walczyły za wolność tego kraju, no też możemy coś od siebie dać, tak? Nas to wiele nie kosztuje, a tym osobom na pewno będzie przyjemnie, zważając na wiek tego pana, bo tam jest pan już przeżył 94 lata, więc trzeba jasno powiedzieć, że to no, przepiękny, przepiękny wiek i fajnie upamiętniony, fajnie, że zostało to jakby docenione przez kolegów po strzelbie. Kolejnym z ulubionych moich okręgów jest okręg zielonogórski, dlatego że tam się dużo dzieje. Tam się dużo dzieje, tam była akcja z konferencji na temat szopa pracza, a teraz mamy Posadzimy Razem Las. I jak wchodzicie na stronę Zarządu Okręgowego w Zielonej Górze, to jest wspólna inicjatywa z Lasami Państwowymi, bo nieodzownie myśliwi i leśnicy i rolnicy jadą na tym samym wózku i trzeba to zrozumieć. Fajnie, że Zarząd Okręgowy w Zielonej Górze to pokazuje, bo pokazuje to naprawdę fajnie, pokazuje to dobrze. Inicjatywa jest bardzo, bardzo fajna. Cieszy nas taka akcja. No i to jest kolejny taki pstryczek w nos do niektórych okręgów, żeby też wzięły się do roboty i coś zaczęły działać. Bo tutaj ewidentnie widać, że mamy... Ja już te raporty nagrywam dla Was jakiś czas i ja widzę, że jak je przygotowujemy, to od pewnego czasu przewijają się te same okręgi. Jak ktoś nie wie, to proszę się cofnąć od pierwszego, drugiego, trzeciego, czwartego i zobaczycie, jak to wygląda. Akurat Chełm, Zielona Góra, Olsztyn to są okręgi, które goszczą u nas bardzo, bardzo często. A reszta to tak robi coś albo nie robi, a są takie, których nie było ani razu. Więc to tak gwoli podsumowania. <clears throat> Koledze z Zarządu Okręgowego, Łowczemu Okręgowemu gratuluję. No i czekam na foto, relacje z tego wydarzenia. Na sam koniec akcja sprzątania lasu. Powiem Wam, że z takiego fajnego koła Daniel Zawadzkie, koło, które znam, które znaczy znam, to dużo powiedziane. Znam tam kolegę z koła, który dzwonił do mnie, jak wprowadzali sprzedaż bezpośrednią, więc często gdzieś tam wymienialiśmy się rozmowami telefonicznymi, spostrzeżeniami. Natomiast tutaj fajnie, że koło jakby zapoczątkowało wspólnie z leśnikami na samym początku, tak jak napisał mi w mailu, zapoczątkowało sprzątanie lasu. I powiem Wam, że robili to wspólnie ze swoimi rodzinami, a na dzień dzisiejszy dołączają do nich sportowcy, dołączają do nich strażacy. Inicjatywa świetna, godna naśladowania. No i to jest kolejny taki krok, żeby pokazać, że to my właśnie takie akcje organizujemy. Ja bym Was bardzo prosił, jakbyście znaleźli takie akcje organizowane przez aktywistów, to dajcie mi znać na maila, napiszcie, zróbcie jakieś tak, może jest tam jakaś akcja taka zorganizowana, że oni robią sprzątanie lasu, że wyskładają kosze lęgowe, że reintrodukują kuropatwę. Ja bym bardzo chętnie chciał to zobaczyć, bo chciałbym to w raporcie umieścić, że aktywiści z WWF czy aktywiści z jakichś tam innych animalsów, że oni coś takiego robią, bo ja no, siedzę gdzieś tu w internecie, słuchajcie, przeglądam i takich wiadomości, jak dostałem od kolegów z koła Daniel, no jeszcze nie znalazłem od nich, po prostu no nie ma nigdzie. Natomiast tam zawsze się przewija numer konta.
żeby zbierać pieniążki. Natomiast tutaj akcja taka od siebie, no niestety jej nie zauważyłem w internecie. Także kolegom z koła Daniel Zawadzkie i nie tylko myśliwym, ale również leśnikom z tamtego rejonu, z Nadleśnictwa Zawadzkie, również kolegom strażakom, sportowcom i wszystkim, którzy brali udział w sprzątaniu lasu. Gratuluję. No i co? I tak powolutku, powolutku, z racji tego, że mamy nowy sezon, zaczął się, myśmy już go zaczęli. Osoby, które mają Facebooka, Instagram, gdzieś tam już widzieli, że udało nam się w tym sezonie upolować pierwszego dzika. Chciałbym Wam życzyć przede wszystkim bardzo bezpiecznego sezonu. Przede wszystkim, najważniejsze, bezpiecznego. Tyle samo powrotów, co i wyjść. Samych celnych strzałów. Chciałbym Wam życzyć, żebyście tak naprawdę ten sezon, żeby był na pewno lepszy niż poprzedni. Dla niektórych może być lepszy, dla niektórych może być podobny, ale najważniejsze, żeby był bezpieczny. To jest podstawowa rzecz. Nam jako myśliwym chciałbym takiej przede wszystkim stabilności na ten sezon, żeby to był taki stabilny sezon pod względem prawnym, pod względem strukturalnym, żeby nie było ciągłego galimatiasu, taki jak jest w tej chwili, bo teraz nie ma tygodnia, żeby się coś nie wydarzyło. No i co? Chciałbym złożyć Wam jeszcze życzenia świąteczne jeszcze raz, z racji tego, że mamy niedzielę wielkanocną, oglądacie to rano, więc spokojnych świąt Wielkiej Nocy, mokrego śmigusa dyngusa jutro. No i zapraszam na kolejny odcinek. Widzimy się we wtorek w kolejnym materiale. Już Wam mogę obiecać, że będzie więcej odcinków z polowania. Teraz się musi przemielić to wszystko, co robiliśmy dla Was. Więc już będzie jakieś odcinki, materiały będziemy dla Was kręcić. Także już niedługo na kanale zobaczycie w łowisku porównanie pastorałów. Mamy różne, wiem, że nowy sezon, zaczyna się egzaminy, wielu nowych adeptów wchodzi, więc piszą do mnie, jaki pastorał mają kupić, więc będziecie mieli odpowiedź, tak jak było odnośnie noktowizji. Zrobiliśmy odcinek, zrobimy odcinek na temat pastorałów. Więc zapraszam, coraz więcej będzie tych odcinków w polu, będziemy sobie kręcić polowania. Będziemy niekoniecznie strzelanie, ale polowanie. Pokręcimy się po łowisku, być może coś uda nam się nagrać, a być może znowu uda się nagrać wilki. Także zapraszam na kolejne odcinki Sudeckiej Ostoi. Do zobaczenia i darz bór.